Agenci Dubois, czyli francuscy hycle pracujący w Monako. Ich liderką jest Chantal Dubois. Po raz pierwszy pojawiają się, kiedy podejmują pościg za pingwinami. W trakcie pościgu po kolei wszyscy odnieśli ciężkie obrażenia, a ze szpitala wyrwała ich swoim śpiewem sama szefowa. Pomogli jej znaleźć zwierzęta w Londynie, a potem schwytać je w Nowym Jorku, gdzie w trakcie uroczystości z okazji dostarczenia Alexa, Martiego, Melmana i Glory zostali na samym początku wyeliminowani przez słonie z cyrku Zaragoza. Na koniec filmu razem z Dubois zostali wysłani na Madagaskar w takich samych skrzyniach jak bohaterowie w pierwszej części. Są najprawdopodobniej Francuzami, ich liderką jest Chantal Dubois. Są bardzo zdyscyplinowani i dobrze wyćwiczeni w łapaniu zwierząt. Mają mundury bardzo podobne do francuskiej i włoskiej policji. Alice to strażniczka i opiekunka zwierząt w zoo w Central Parku, która zajmuje się też administracją. Zawsze ponura, nie lubi zwierząt i nie przepada za dziećmi. Nie odnosi się również z szacunkiem do swojego szefa. Widzimy to w odcinkach Biała Dama i Operacja Zmień Sąsiada. Mimo pracy w zoo nie przepada za zwierzętami. Wyraża brak zainteresowania swoją pracą i nie znosi jej. Mimo tego nie chce stracić swojej posady. Uwielbia tańczyć przy muzyce ze swojego odtwarzacza M P trzy. Nie reaguje na uber słodycz szeregowego, czego dowiadujemy się w odcinku Wewnętrzne Piękno i Za Słodko, gdy pingwiny próbowały ją oszołomić. W niektórych odcinkach zwraca się pieszczotliwie do zwierząt. To do niej należy sprzątanie odchodów słonia. W jednym z odcinków odkryła tajną bazę pingwinów. Ambasador to przywódca krokodyli mieszkających na Madagaskarze. Drugoplanowa postać w serialu Niech żyje król Julian. To dość duży krokodyl. Mimo swojego sporego ciała ma stosunkowo krótkie ręce. Często nie może przez to wykonać normalnych czynności. Na głowie nosi czapkę z frędzlem. Zakłada również monokl. Mimo swojej funkcji nie ma cech przywódczych. Cechuje go wrażliwość. Doskonale zna zasady savoir-vivre. Uwielbia kulturę i dobre wychowanie. Jego poddani darzą go szacunkiem i słuchają się go. Jest spokojny, ale można wyprowadzić go z równowagi. Wtedy często płacze i mocno to przeżywa. Z królem Julianem na ogół utrzymuje dobre relacje, które czasami jednak ulegają pogorszeniu. Dzieje się to zazwyczaj przez przypadek. Krokodyl bowiem zawsze stara się żyć w zgodzie z lemurem. O jakich postaciach z Madagaskaru chcesz kolejny odcinek? A jeżeli dotarłeś do końca, to zostaw komentarz o treści Ambasador.